W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, liturgia Wigilii, Wigilii Paschalnej jest pełna pięknej symboliki, która prowadzi nas ostatecznie ku prawdzie o zmartwychwstaniu i zwycięstwie życia nad śmiercią. W naszym zabieganym czasie, czasach rzadko dostrzegamy znaczenie pewnych symboli i obrzędów. Dlatego ważne jest, abyśmy umieli z, z tych lekcji, jakie Kościół nam daje poprzez swoją liturgię, czerpać wiele. Najpierw w tym dniu mamy podniosłą ciszę, jakby w oczekiwaniu czegoś niezwykłego, czegoś nadzwyczajnego. Później wieczorem, a raczej w nocy, uczestniczymy w uroczystej Wigilii Paschalnej, która poprzez znaki i symbole ognia, wody i światła prowadzi nas ku głębokiej prawdzie o zwycięstwie dobra nad złem, o śmierci i zmartwychwstaniu, o stworzeniu na nowo tego, co Bóg dokonał na początku. Poświęcenie ognia i paschału, które otwierają liturgię Wigilii Paschalnej, przypomina nam o Chrystusie, który jest alfą i omegą, początkiem i końcem, który jest światłem na oświecenie pogan, który przyszedł na świat, aby oświecić każdego człowieka. Jak pięknie jest to przedstawione w tym symbolicznym wejściu do kościoła, kiedy wszyscy wchodzą do ciemnego, pogrążonego w mroku kościoła, a następnie zapalają swoje świece od paschału, który jest Chrystusem. I tak w naszym życiu każda łaska, każda prawda objawiona nam Boga, Jego pełnia pochodzi od Chrystusa. Czytania ze Starego Testamentu to jakby historia ludzkości, historia dzieła zbawienia, tego planu Bożego względem nas. Pierwsze czytanie mówiło nam o dziele stworzenia, które, jak podkreśla ta lekcja bardzo często, że jest czymś dobrym. Bóg stworzył świat w stanie dobrym. Kolejna lekcja mówi nam o wybawieniu ludu wybranego z niewoli egipskiej poprzez posłannictwo Mojżesza, co jest symbolem innego wybawienia dokonanego przez Chrystusa, wybawienia z niewoli grzechu. Jak synowie, synowie Izraela zostali wybawieni przez krew baranka paschalnego, tak synowie Nowego Przymierza przez krew niepokalanego baranka, którym jest Chrystus. Trzecie czytanie z proroka Izajasza mówi o tym, że nie wszyscy z ludu wybranego ocaleją. Tylko ci, co zostaną w mieście Jeruzalem, czyli w Kościele Świętym, którego Jeruzalem jest figurą, i będą jemu wierni. Inaczej mówiąc, nie tylko ci, co nominalnie należą do ludu Bożego, którzy się do niego przyznają, albo nawet szczycą się nim, Są zbawieni, lecz ci, co trwają w Jego nauce i są Jemu wierni. Ostatnie czytanie ze Starego Testamentu, zaczerpnięte z Księgi Powtórzonego Prawa, kieruje do nas słowa zachęty. Podobnie jak Mojżesz kierował do ludu żydowskiego, aby byli oni wierni, co będzie skutkowało powodzeniem i szczęściem. Niewierność Bogu spowoduje nieszczęście i klęski. Tak też Kościół przez te czytania zachęca nas do wytrwania i wierności Bogu, co będzie skutkowało wieczną nagrodą, a opuszczenie tej drogi będzie miało za skutek wieczną nieszczęśliwość. Kościół przypomina nam w tę błogosławioną noc w skrócie historię zbawienia od momentu stworzenia świata do owego kulminacyjnego punktu, kiedy Bóg czyni nowe niebo i nową ziemię w Chrystusie. Dokonał tego ostatecznie nasz Zbawiciel przez swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie. Gdyż dzieło zbawienia dokonane na krzyżu naprawiło w stworzeniu to, co zepsuł w nim grzech. W każdej mszy świętej kapłan odmawia modlitwie, modlitwę, która przypomina o tym właśnie, że Bóg cudownie stworzył świat, ale jeszcze cudowniej go naprawił przez wcielenie i dzieło odkupienia naszego Pana. Gdy wlewa odrobinę wody do kielicha, mówi: Boże, który godność natury ludzkiej przedziwnie stworzyłeś, a jeszcze przedziwniej naprawiłeś. Następnie nasza Matka Kościół wzywa w tę błogosławioną noc pomocy wszystkich świętych. Czyni to śpiewając litanię ku ich czci. A w środku tej litanii następuje w kościołach mających chrzcielnicę poświęcenie wody chrzcielnej oraz we wszystkich kościołach odnowienie przyrzeczeń Chrztu Świętego. I my zbyt szybko zapominamy, jak wielką łaską jest to, że jesteśmy ochrzczeni. I te odnowienie przyrzeczeń Chrztu Świętego przypomina nam dwie najważniejsze decyzje, jakie podjęliśmy w naszym życiu i które ciągle powinny w nas trwać. Pierwsza polegała na wyrzeczeniu się świata, grzechu i szatana. Druga na wyborze Boga i Jego światła. I nie wystarczy tylko wyrzec się grzechu, ale trzeba również przyjąć prawdę, którą Chrystus nam dał. I ten wybór potwierdzamy naszym odnowieniem przyrzeczeń chrzcielnych, które złożyliśmy ongiś za pośrednictwem naszych rodziców chrzestnych przy naszym chrzcie.
Do trwania w tym wyborze zachęca nas i poucza o konsekwencjach tego wyboru święty Paweł w dzisiejszej lekcji. Jeśliście więc razem z Chrystusem powstali z martwych, szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus, zasiadając po prawicy Boga. Dążcie do tego, co w górze, nie do tego, co na ziemi. Umarliście bowiem i wasze życie jest ukryte w Chrystusie, z Chrystusem w Bogu. Gdy się ukaże Chrystus, nasze życie, wtedy i wy razem z Nim ukażecie się w chwale. Jak wielką radością i wdzięcznością powinno napełniać nasze serca na wspomnienie dnia naszego chrztu, gdzie zostaliśmy włączeni do rodziny Bożej. Przez Chrzest Święty bowiem staliśmy się na powrót dziećmi Bożymi. Przez łaskę uświęcającą rozlaną w naszych sercach staliśmy się przybrana, przybranymi synami Bożymi. Przez łaskę jesteśmy tym, czym Chrystus jest ze swej natury, czyli dziećmi Boga i braćmi Chrystusa. A to wszystko możliwe jest tylko i wyłącznie dzięki Chrystusowi. Bez Niego grzech nie mógłby być usunięty, a łaska Boża wlana w nasze dusze. Tajemnica, tajemnica wcielenia i odkupienia jest centralnym punktem historii ludzkości i powinna być centralnym punktem naszego życia. Stary Testament był przygotowaniem na przyjście Jezusa i na to dzieło, które dzisiaj w sposób liturgiczny wspominamy, bez którego nikt z nas nie mógłby być zbawiony. Tej właśnie nocy pamiętajmy o tym, kim jest Chrystus i co Jemu zawdzięczamy. Kim On jest dla nas. Czy jest tylko wspomnieniem tego, co kiedyś dokonał, czy jednak wierzymy, że zmartwychwstał i żyje, aby być z nami, aby być, towarzyszyć nam w naszym życiu, choćby poprzez sakramenty, szczególnie przez sakrament Eucharystii, czy też przez sakrament, każdy inny sakrament, a w sposób szczególny przez łaskę uświęcającą, która jest uczestnictwem w życiu, w życiu Boga. Na początku dzisiejszej liturgii Kościół Święty poleca właśnie kapłanom wypowiedzieć słowa, które przypominają nam tę centralną rolę Chrystusa, o którym my musimy ciągle sobie uświadamiać. Chrystus wczoraj i dziś, początek i koniec, alfa i omega. Jego są czasy i wieki, Jemu chwała i panowanie przez wszystkie wieki wieków. Amen. Przez swoje święte rany chwalebne niech nas strzeże i zachowuje Chrystus Pan. Dlatego musimy ciągle sobie uświadamiać, kim jest Chrystus. Jemu zawdzięczamy wszystko.
Dlatego, drodzy wierni, jak mówi święty Paweł, teraz powinniśmy dążyć do tego, co jest w górze, do tego, co jest Boże. Musimy jasno odrzucić wszystko, co zagraża łasce Bożej w nas, co zagraża naszemu synostwu Bożemu, tej największej łasce i triumfie Boga w naszej duszy. Dlatego musimy odrzucić szatana i jego dzieła, a wybrać Boga i Jego dzieła. A gdy się ukaże Chrystus, nasze życie, wtedy i razem my z Nim ukażemy się chwale. Czego sobie i wam, drodzy wierni, z całego serca życzę. Niech zmartwychwstały Pan wspomaga nas w walce i wierności naszego wyboru, aby światłość Jego prawdy przywiodła nas do zbawienia wiecznego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.